Witajcie, moi kochani. W Unii Europejskiej rozpętała się prawdziwa burza, a po ataku rosyjskich dronów na Polskę. W Europarlamencie przeprowadzono debatę na ten temat, a polscy posłowie licznie zabierali w niej głos. Ostro przypominali tam, kto w dużej mierze finansuje Rosjan oraz jak polityka Unii pod wodzą Ursuli von der Leyen sprawia, że Europa nie będzie gotowa na gorsze scenariusze. Pierwszy taki głos zabrała Anna Bryłka z Konfederacji.
Ostatnie wtargnięcie w polską przestrzeń powietrzną dronów Federacji Rosyjskiej to brutalne przypomnienie, że Europa nie żyje w świecie tęczowych baniek czy ideologicznych iluzji, tylko w realiach pełzającej wojny. Europa z pełną premedytacją zniszczyła swoją gospodarkę, rolnictwo, przemysł, a także produkcję zbrojeniową. Wszystko w imię chorej, lewicowej ideologii, która prowadzi do utraty bezpieczeństwa. Cały ten wasz plan zbawienia świata gra na korzyść Putina, bo każde euro włożone w ideologiczne szaleństwo Zielonego Ładu zamiast w obronność to jest właśnie działanie w interesie Kremla i to wy jesteście za to odpowiedzialni. Co do Polski. Najpierw finansowaliście Rosję Nord Streamem, potem zniszczyliście naszą gospodarkę, teraz przepychacie nam imigrantów, żebyśmy przestali być bezpieczni od wschodu i zachodu. I przemawiam tu jako polski poseł i jako polski obywatel. Polacy nie chcą waszego Zielonego Ładu, waszej walki z węglem, kiedy latają im nad głowami drony, kiedy spadają na ich domy rakiety. Putin się śmieje, kiedy pani von der Leyen opowiada te klimatyczne bzdury. Jest pani ślepa na realia międzynarodowe, nie rozumie pani świata i nie potrafi pani zapewnić warunków do normalności w Europie. My, Polacy, rozumiemy, że bezpieczeństwo naszej ojczyzny zależy przede wszystkim od naszego narodu. Polska to wielki naród, który nigdy się nie podda, który nigdy nie da się złamać. Polski rząd musi po prostu odrzucić szkodliwe polityki unijne i skupić się na interesie Polski. Dziękuję.
Krótko później mównicę szturmowała Ewa Zajączkowska-Hernik, również z Konfederacji, której wystąpienie wywołało olbrzymie poruszenie zarówno w Parlamencie Europejskim, jak i w internecie. Szczególnie jej pretensje o to, że Europa próbuje włączać się do wojny na Ukrainie. Ewa Zajączkowska atakowała również unijnych decydentów za to, że przez umowę z krajami Mercosur chcą finansować Rosję, bowiem choćby brazylijskie rolnictwo jest oparte na rosyjskich nawozach.
Dziś wyraża swój nic nie warty i pusty gest solidarności z Polską po naruszeniu naszej przestrzeni publicznej powietrznej przez drony. Gdy już wymyśliliście, że Europa ma stawiać na obronność, wychodzi program SAFE, kolejny po KPO dług unijny, który będziemy spłacać przez 45 lat, żeby wesprzeć przemysł niemiecki i francuski. Taka to jest wasza solidarność. Mówicie, że nie wolno finansować Putina, a co zrobicie, wprowadzając umowę Unia Europejska-Mercosur? Napchacie rosyjskie kieszenie kasą, wspierając brazylijskie rolnictwo oparte na rosyjskich nawozach, wypychając jednocześnie produkcję żywności poza Unię Europejską. To jest samobójstwo.
Nakręcacie prowojenną histerię w Polsce, za pomocą której razem z prezydentem Zełenskim chcecie wciągnąć Polskę do wojny na Ukrainie. Tak chcecie odwrócić uwagę od swoich nieudolnych rządów i braku inwestycji w system obrony przeciwko dronom, a Putin się z was śmieje. Mamy gdzieś wasze biurokratyczne bzdury. Potrzebujemy prostych przepisów w sektorze dronowym, a nie unijnych barier, które duszą nasz potencjał. Bez tego możemy wpompować miliardy, ale dalej nie będziemy w stanie skutecznie się bronić. Musimy uwolnić polski sektor dronowy od biurokratycznych kajdan i dać działać naszym startupom, bo to one są przyszłością obronności, a nie stosy dyrektyw, które nie zatrzymają ani jednego drona. I to nie jest nasza wojna.
Do tego wystąpienia odniósł się mąż niepopularnego ostatnio europosła Roberta Biedronia, który skompromitował się atakami na prezydenta Karola Nawrockiego. Krzysztof Śmiszek zaatakował Ewę Zajączkowską, twierdząc, że nie rozumiał, co ona mówi, gdyż jego zdaniem mówiła po rosyjsku.
Madam President, I would like to ask.
Pani Przewodnicząca, ja mam pytanie do pani Zajączkowskiej. Może ona by mogła poprosić, powtórzyć swoje wystąpienie, bo ona mówiła po rosyjsku. Ja nie zrozumiałem. Czy mogłaby jeszcze raz powtórzyć po polsku albo w jakimś innym zrozumiałym języku?
Now we come to the order of speakers.
Przechodzimy teraz do listy mówców i będę jej bardzo, bardzo pilnować czasu. Jako kolejna pani poseł Juknevičienė.
Z mocnym wystąpieniem pojawił się na mównicy europoseł PiS Jacek Ozdoba, który bezlitośnie punktował hipokryzję ludzi Tuska, biegających niegdyś z pizzą po granicach, a także tą na poziomie europejskim. Przypomniał też, że Ursula von der Leyen była ministrem obrony w rządzie Angeli Merkel. To może wiele wyjaśniać, jeśli chodzi o jej szkodliwą politykę w dzisiejszych czasach. W końcu to obie panie odpowiadają za większość problemów trapiących obecnie Europę. Od kryzysu migracyjnego przez Zielony Ład, aż po wzmacnianie Rosji przez obfite zakupy u Putina.
Szanowni Państwo, nie ma gorszej postawy na tej sali niż hipokryzja. Banda hipokrytów, którzy niedawno jeszcze jak pajace biegali z pizzą czy też śpiworami, zakłócając porządek na polskiej granicy. Gdzie była Unia Europejska, kiedy budowano Nord Stream 1, Nord Stream 2? Gdzie byli wasi przedstawiciele z Europejskiej Partii Ludowej, kiedy Ursula von der Leyen wczoraj mówiła o przyspieszeniu celów klimatycznych? Kiedy Putin buduje drony, zbroi się, my zarzynamy przemysł europejski. Pozbawiamy Europę bezpieczeństwa żywnościowego, czytaj Mercosur. Pozbawiamy bezpieczeństwa energetycznego, strategia Energiewende, bo wam wiatraki w głowach, bo twierdzicie, że co? Że to będzie niezależne źródło energii.
To wszystko, co wy robicie na tej sali, to jest czysta polityka prorosyjska. Ursula von der Leyen była w rządzie Angeli Merkel, ministrem obrony narodowej. I wy dzisiaj jesteście zaskoczeni, że Putin wysyła drony? No biedacy. Hipokryzja i historia was już dawno oceniła i pokazuje, że niestety, ale doprowadziliście do tego kryzysu, który przelewa się za wschodnią granicą Unii Europejskiej. Środki finansowe na zbrojenia to jest adekwatna odpowiedź, a nie wasze ideologiczne bajki. Dziękuję.
Po wystąpieniu Jacka Ozdoby, by zadać pytanie, zgłosiła się Ewa Zajączkowska-Hernik. Jednak zamiast pytać europosła PiS, zaatakowała Krzysztofa Śmiszka za jego wcześniejsze ataki na nią. Kazała mu choćby brać partnera i iść na front, po czym wyłączono jej mikrofon, gdyż złamała procedurę Parlamentu Europejskiego.
Ja bym chciała wykorzystać tę okazję do zwrócenia się do posła Krzysztofa Śmiszka, który od wczoraj kieruje w moją stronę ordynarny, seksistowski i szowinistyczny hejt. Tak bardzo podoba ci się wojna? Zabieraj swojego partnera i idź na front.
Excuse me, you are having a blue card. You are having a blue card. If you want to object.
Przepraszam bardzo, pani ma błękitną kartę. Jeżeli pani chce sprzeciwić się temu, to może pani to zrobić, ale na późniejszym etapie. To nie ma nic wspólnego z tym, o czym mówił kolega. Pani chciała błękitną kartę, a to tylko dotyczy wystąpienia. Nie, nie, to nie może być, nie może dochodzić do takiego ping-ponga. Pani może postawić pytanie, ale nie do tego mówcy. Więc następny. Nie, przepraszam, to nie jest pytanie do pana. Wobec tego nie można odpowiedzieć. To nie dotyczy przedmiotu pańskiej wypowiedzi.
Skutecznie pytanie zadał jednak Daniel Obajtek, który jak zły odpalił się na temat tego, jak kraje europejskie wciąż importują ropę i gaz z Rosji. Co ciekawe, polityk, któremu zadał pytanie, przyznał mu rację i widać było, że jest mu trochę wstyd.
Szanowni Państwo, jak dziś wygląda zainteresowanie tą debatą i bezpieczeństwo Unii Europejskiej i Polski, to proszę zobaczyć na tą salę. Gdzie państwa koledzy i koleżanki, by rozmawiać o bezpieczeństwie? To jest po prostu kpina. Mówicie o kwestii ropy i gazu. Przecież cały czas kupujecie. Cały czas Niemcy kupują ropę. Płynie przez polskie terytorium. Cały czas Francja kupuje gaz. Cały czas rozmawiacie o kwestii umów z Mercosurem. To są miliardy euro i dolarów tak naprawdę dla Rosji. Powiedzcie mi, co zrobicie tu i teraz, by z tym skończyć? Można błyskawicznie wdrożyć pakiet 19 sankcji.
Please, colleague Veryga.
No. Pan Veryga. Dziękuję bardzo, pani przewodnicząca. Myślę, że ma pan rację, panie pośle. Rzeczywiście dobrze, że pan przypomina, że Europa po części finansuje te drony, które wleciały na polskie terytorium. Nie wiem, czy można ten temat jeszcze rozwijać i czy z drugiej, czy to wystarczy, żebyśmy porzucili kupowanie rosyjskiego gazu i Rosji, ale zgadzam się z panem.
Chwilę później szansę podczas swoich wypowiedzi politycy koalicji 13 grudnia wykorzystali, by ostro zaatakować Ewę Zajączkowską-Hernik. Zrobił to choćby Dariusz Joński, który za czasów rządów PiS biegał z Picą i Michałem Szczerbą po granicy wschodniej. Teraz twierdził, że europoseł Konfederacji głosi rosyjską propagandę i wspiera Putina.
Pani poseł Zajączkowska-Hernik przed chwilą powiedziała, że Putin się śmieje każdego dnia. Owszem, śmieje się, bo daje mu pani powody do tego, do tej radości każdego dnia. I chcę powiedzieć, że ta piąta kolumna Unii Europejskiej, która każdego dnia głosi ruską propagandę, zarówno jest tu na tej sali, jak i w każdym kraju Unii Europejskiej. I byli i są i na tej sali, i w Unii Europejskiej tacy, którzy mówili, że to nie jest nasza wojna. Nawet dzisiaj to słyszeliśmy. A wczoraj wleciało w polską przestrzeń 19 dronów. To czyja to jest wojna? No właśnie. Unia Europejska ma się uzbroić, ma się bronić i dzięki temu jest też program SAFE. Ale są i byli tacy, którzy mówili, po co Unia Europejska ma wydawać jakiekolwiek jedno euro na uzbrojenie. Tylko Polska otrzyma 180 miliardów na uzbrojenie. Po co? Żeby bronić granic Polski i Unii Europejskiej. I te wasze manipulacje nie mają szans wobec jedności. Ja dzisiaj chcę podziękować w imieniu, myślę, całego narodu polskiego za nie tylko słowa solidarności, ale również za słowa i za pieniądze, które Unia Europejska daje na uzbrojenie, na bezpieczeństwo Europy. Dziękuję.
Także przedstawicielka Lewicy Joanna Scheuring-Wielgus ostro atakowała Ewę Zajączkowską i dziękowała Unii Europejskiej. W przypadku tej wypowiedzi ciekawsza sytuacja rozgrywała się też za plecami przemawiającej posłanki, na której krzyki w zabawny sposób reagowała siedząca za nią europoseł z jej lewicowej frakcji. Powiedzieć, że była w szoku, to jakby nic nie powiedzieć.
Mikrofon 26.
Dziękuję za wszystkie głosy, które są solidarne z Polakami, ale też które mówią jasno, że to Rosja jest zagrożeniem nie tylko dla Ukrainy, nie tylko dla Polski, ale dla całej Unii Europejskiej. Ale oburzają mnie głosy wszystkich skrajnie prawicowych europosłów, którzy mówią językiem Putina. Pani Zajączkowska, czy Pani nam powie, kiedy Putin panią opłaca? Czy pani wie, że każdy zestrzelony dron w Ukrainie nie dotrze do pani domu? Czy pani wie, że każdy zniszczony czołg nie dojedzie do pani domu? Czy pani to wie, że każdy zestrzelony i zniszczony dron czy czołg nie dojedzie do domu w Brukseli, w Berlinie, w Madrycie i w Strasburgu? Czy pani ma tego pełną świadomość? Szanowni Państwo, jako Europa musimy być zjednoczeni, musimy być razem i musimy pokazać Putinowi nie tylko siłę, ale naszą jedność. I o to tutaj w tym wszystkim chodzi. Dziękuję.
Dankeschön. Es spricht der Kollege van
Dziękuję. Teraz kolega van Lanschot.
Dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie o tych sytuacjach, a jeśli chcielibyście wesprzeć naszą pracę, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem lub zasubskrybujcie nasz kanał. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.